Ja i Angelika dzisiaj jedziemy na wyprawę i będziemy dzisiaj YouTubować.
<laughs> Będziemy sprawdzać, czy się nadajemy do życia bez dziecka.
<laughs> Andziaks poszła kupić jakieś ciasto do Azdy, żebyśmy mieli do herbaty, jak już dojedziemy na widok. Idzie Andziaks z zakupami. Azdra zapchana na maksa. O, jest i Andziaks. Siema, Andziaks.
Cześć.
Może opowiesz naszym widzom, co dzisiaj robiłaś w ogrodzie, bo na pewno umierają z ciekawości, jak wyglądał twój dzień.
Przyjechałam do domu Azdrą. Szybko dźwigam tą klatkę po fretce. <laughs> Po czym słyszę za sobą: Co to jest?
Co ty tam dzisiaj przywiozłaś? <laughs> Myślałem, że będziemy sobie kupować karła, którego będziemy trzymać w klatce. I opowiadaj, jakie zupki kupiłaś właśnie. Dalej.
Nie.
Pokaż. Pokaż, bo Andrzej z Jaworzna napisał w komentarzach, jakie macie dzisiaj ciastka na wypad.
Nie, to są dla ciebie. To są francuskie z serem.
Ciasto francuskie z serem?
I z caramelized onion. Pewnie będzie zupka, moja ulubiona chili miso. Trzy vegetables.
Tam są pierożki?
Pierożki, bo to jest pyszna zupka. Wojtek.
Andzi, bo się w ogóle się nie nagrywało, ja nie wiem, jak to się stało, nie? Taki materiał nam się nie nagrał.
Nie?
Nie, nie była włączona.
Wyłączyłeś już?
Tak. Tak, pięknie świeci słoneczko, pięknie gra muzyczka, pięknie piździ zimny wiatr. I chcieliśmy pozdrowić naszych przyjaciół Łukasza i Anię.
Anię. Wojtek, nagrywaj, tam jest pięknie, to jest zawsze inaczej.
Nie jest najgorzej. Trochę musieliśmy pojeździć, <clears throat> bo wszędzie pozamykali nasze ulubione miejscówy, a nie będziemy się na jakimś parkingu jak bydło tłamsić. Więc tutaj sobie posiedzimy, poczekamy na zachód słońca.
Zjemy zupę miso.
Zjemy zupę miso. Tu jest rzeka, jakby ktoś chciał się wykąpać. Pewnie też nie wolno, bo nic nie wolno, bo mamy taką wolność, że nic nie wolno. Dlatego wszystko wolno nam. Angie, co tam robisz?
Zupę miso. Obawiam się, że mamy tylko jedną tą.
Jajo dinozaura! Angelika, jaką mamy zupę?
Taką pyszną miso.
Z pierożkiem.
Z pierożkiem, z glonami, z chili.
A druga jest taka sama?
Mhm.
Dobre?
Pyszna. Już zjadłeś glona? Ciekawy, nie? Mam fajne często.
Fajne.